Jest koniec roku 1998, ubiegłego stulecia. Właśnie straciłem pracę, a moja 22-letnia pantera polskich szos odmówiła mi posłuszeństwa i to na dobre. Siedzę sobie teraz w fotelu i rozmyślam, co dalej. Może by tak założyć jakąś firmę, może coś z budowlanki, może z mechaniki, a może coś ze spożywki. Zaraz, zaraz, przecież ja mam w domu superkamerkę. Będę filmował wesela, a może i jeszcze jakieś inne imprezy uda się sfilmować, z tego powinna być kasa. No nie, ale dlaczego ja mam robić tylko wesela? Przecież ja mogę robić materiały dla telewizji. No nie, ale dlaczego ja mam robić materiały dla jakiejś obcej telewizji? Ja po prostu założę swoją własną telewizję. No nareszcie, po prawie półtora roku otrzymałem upragnioną koncesję. Mogę odpalić swoją własną telewizję Głubczyce. To jest mój pierwszy program, moje pierwsze publiczne wystąpienie przed kamerą TVG.
Chciałbym się Państwu przedstawić i poinformować, z jakiego powodu znalazłem się w telewizji na kanale lokalnym.
Nie ukrywam, było cienkie pod każdym względem, ale nie wyobrażacie sobie, jakiego zamętu i jakiej sensacji narobiło w moim miasteczku.
Nazywam się Marian Pospiszel i jestem mieszkańcem Głubczyc. Tutaj się urodziłem.
Prasa nie tylko lokalna, ale i regionalna rozpisywała się na temat, jak to jakiś facet próbuje odpalić prywatną, lokalną telewizję. W miasteczku nie rozmawiano o niczym innym, jak tylko o Marianie i jego telewizji. Koncesja jest, nadawać można, gorzej ze sprzętem. Co prawda jest super kamerka, jak mi się wtedy wydawało, magnetowid, jakiś mikrofon, reflektorek, no i oczywiście mnóstwo zapału i pomysłów. Początkowo program nagrywany był w dzień, montowany w nocy na magnetowidzie, aby następnie w dzień z tego samego magnetowidu mogła iść transmisja w kabel. Ale jak to mówią, w miarę jedzenia apetyt rośnie. Pomyślałem, że trzeba się dosprzętowić. Zastanawiałem się, na czym można by montować programy. I tutaj przez przypadek zdobyłem namiary na faceta bez nazwiska z telewizji elbląskiej. Juliusz Marek mu jest. Jak się później okazało, jest to bardzo fajny facet i to właśnie on dał mi namiary, gdzie można nabyć superancki sprzęt do montażu filmów, tak zwaną Casablankę. Po zakupie tego wypasionego jak dla mnie na owe czasy sprzętu wydawało mi się, że złapałem Pana Boga za nogi. Jak już mówiłem, w miarę jedzenia apetyt rośnie. I tak zachciało mi się emitować program w tak zwanej pętli. Ale jak to zrobić, skoro mój magnetowid za każdym razem po przewinięciu kasety wyrzuca mi ją na zewnątrz? Przecież nie będę siedział całą dobę przed magnetowidem i wkładał kasetę z powrotem. Pomyślałem wtedy sobie, że przecież nie jestem gorszy od Adama Schodowego. Trzeba coś wymyślić. No i wymyśliłem. Zegary czasowe i super patent, którego głównym elementem była ta najzwyklejsza w świecie gumka od majtek.
Dobre, dobre.
Teraz mój program mógł sobie lecieć w pętli, a ja spokojnie mogłem w tym czasie robić nowe programy.
Pewnego dnia zadzwonił do mnie telefon. Jakież było moje zdziwienie, gdy w słuchawce usłyszałem głos faceta bez nazwiska. Tak, to dzwonił Juliusz Marek, ten sam, który doradził mi zakup Casablanki i który uczynił mnie wtedy tak szczęśliwym człowiekiem. Zaproponował mi, abym przyjechał na spotkanie tak zwanej grupy Vectra Media. W pierwszej chwili ucieszyłem się bardzo, że ktoś na drugim końcu Polski o mnie pamięta. Ale po chwili odmówiłem, bo gdzie moje Głubczyce, a gdzie Mazury? A moja Pantera polskich szos została zezłomowana. Ten facet jednak nie odpuszczał. Za rok zadzwonił ponownie i wtedy postanowiłem, że mimo wszystko pojadę. Od tego mojego pierwszego wyjazdu wszystko się zmieniło w mojej telewizji. A to za sprawą wspaniałych ludzi, których tam poznałem, zapaleńców takich jak ja. Oni pomogli mi bardzo dużo, od nich też bardzo dużo się nauczyłem. Dzisiaj jest rok 2010. W tym roku moja telewizja obchodzić będzie dziesięciolecie swojego istnienia. Dzisiaj dysponuję studiem telewizyjnym, nowoczesnym sprzętem nagraniowym, sprzętem komputerowym do montażu. Gumka od majtek poszła na zasłużoną emeryturę. Całkiem śmiało mogę powiedzieć, trzeba marzyć, nawet w taką pogodę jak dzisiaj. A marzenia na pewno się spełniają. Dzień dobry, witam wszystkich telewidzów telewizji Pogranicze. Szanowni Państwo, materiał, który przed chwileczką obejrzeliście, powstał 14 lat temu. W humorystyczny troszeczkę sposób pokazałem w nim, jak powstawała moja telewizja, jak się rozwijała. Od tego czasu minęło 14 lat, co widać zresztą choćby po kolorze moich włosów. Kolor moich włosów przez te 14 lat się zmienił. Zmieniła się też również moja telewizja, bo przez te 14 lat również dodatkowo się rozwinęła. Zmieniali się pracownicy, zmieniała się tematyka tej mojej telewizji. Ale w tym programie był też taki materiał króciutki, gdzie mówię, że po raz pierwszy się spotkałem z Państwem w studio moim przed kamerą telewizji. Dzisiaj niestety przyszedł taki czas, że ja spotykam się z Państwem w mojej telewizji przed moją kamerą po raz ostatni. No, wyszło tak, że coś się zaczyna, coś się kończy. Moja telewizja kończy w tym roku 25 lat. Ja kończę troszkę więcej i postanowiłem, że zamknę tą swoją telewizję. Jak to śpiewa pięknie Grzegorz Markowski, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. Ja postanowiłem, że z tej sceny medialnej schodzę właśnie w tym roku. 1 stycznia 2025 roku, gdy włączycie Państwo telewizor i zechcecie obejrzeć program TV Pogranicze, no niestety tego programu już nie będzie.
Chciałbym, korzystając tutaj z tej okazji, chciałbym podziękować wszystkim Państwu, którzy byliście ze mną przez te 25 lat. Wszystkim tym, którzy oglądali mnie, którzy nie przeszkadzali, którzy pisali do mnie maile, listy, że chcieliby zobaczyć to lub tamto, którzy dziękowali mi za to, że ta telewizja istnieje. No, tak jak powiedziałem już to na pożegnaniu w starostwie powiatowym, że nie było też tak słodko, że nie wszyscy moi telewidzowie byli tymi telewidzami, którzy mnie chwalili, którzy mi dziękowali. Byli też i tacy ludzie, którzy nie odpuszczali, którzy próbowali nawet zamknąć tą moją telewizję, ale nie mówmy o tym. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, coś się zaczyna, coś się kończy. Być może w to moje miejsce przyjdzie ktoś nowy, przyjdzie ktoś inny, będzie inna telewizja. Cały czas mówię, mam nadzieję, że lepsza od tej mojej. Ja przecierałem te szlaki. Ludzie będą, którzy przyjdą po mnie, być może będą mieli o wiele łatwiej. Ale jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie wszystkim tym ludziom, którzy oglądali mnie w naszych Głubczycach, oglądali mnie w naszym kraju, a muszę się tutaj pochwalić, że moja telewizja docierała do ponad 4,5 tysiąca miejscowości w naszym kraju. Nie mówiąc, i to nie przez internet, tylko przez kable, przez telewizje kablowe. A nie mówiąc już o tym, ile nas, czyli tutaj mój program, oglądało ludzi przez internet. Tutaj chciałbym również podziękować tym wszystkim ludziom, którzy gdzieś z zagranic naszego kraju wysyłali mi SMS-y, wysyłali mi maile z podziękowaniem, że taka telewizja istnieje i że dzięki temu mogą dowiedzieć się, co się dzieje w naszej gminie, co się dzieje w naszym powiecie. Szanowni Państwo, kończąc, nie przedłużając i jak mówię, korzystając po raz ostatni z mojej kamery, z mojej telewizji, chciałbym Państwu życzyć zdrowych, spokojnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. Żebyście się spotkali wszyscy przy wigilijnym stole, żebyście życzyli sobie szczęścia i żeby to szczęście się od Was nie odwracało. A na ten nowy rok 2025 życzyłbym wszystkim Państwu, bez wyjątku, aby ten rok 2025 był lepszy od tego 2024 roku. Rok 2024 przyniósł nam, wiadomo, sporo nieszczęść. Mówię tutaj i mam na myśli powódź. Miejmy nadzieję, że ten 2025 rok będzie rokiem szczęśliwszym, będzie rokiem takim, w którym wszyscy odetchniemy z ulgą, w którym wszyscy będziemy szczęśliwi. Szanowni Państwo, jeszcze raz wszystkiego najlepszego i dziękuję za te wspólne spędzone 25 lat razem. Dziękuję ślicznie.